Cześć, witajcie, z tej strony Ewo, jest to kolejny odcinek z serii Od prawnika do rolnika wraz z moim sąsiadem Pożar się Boże Urbanem.
Siemaneczko.
A dlaczego Pożar się Boże, to ludziska wam pokrótce przedstawiam, ponieważ mieliśmy, jak doskonale wszyscy wiemy, kupić dłużycę na spółę. A w związku z tym, że mi będzie dłużyca już potrzebna dzisiaj prawdopodobnie, to odpowiedziałem Urbanowi, no Andrzej, no kupujemy czy nie kupujemy? On nie, no wiesz, no kupiłbym, ale pieniędzy mało, świnie nie płacą. Kupujesz ziombel czy nie? A on mówi, no spierdalaj, że tak powiem brzydko. Mówię, tak? Okej, to kupiłem se sam. I tyle w temacie, ludziska. My jedziemy, dłużyca mnie kosztowała 10 tysięcy. Jedziemy po nią 60. I tyle w temacie.
Ja sobie drzewo ściąć do lasu.
Masz coś do dodania?
Co?
Oszukańcze?
Co? Hajsu nie mam, ty. Ja na traktor zbieram.
A wnioski wypisali my? Po pijaku wtedy wypisali.
Czemu twój Ursus stoi z prasować środku pola?
No bo tam pewnie stoi, bo sobie lubi stać.
To jeśli paliwo ci spuszczę.
I ci mnie nie denerwuj, Urban.
<laughs>
Bierz się do roboty, nie?
Co kupujesz za zarobione pieniądze?
No ja już kupiłem, jadę odebrać.
A co kupujesz z dopłaty za 100 tysięcy?
Myślałem o Zetorze.
Serio?
No, a ty co myślisz?
Ja sobie kupuję Ursusa, ty. Sprzedaję chyba MTZ-a.
O, już stoi nasz nowy nabytek, ludziska.
Sprzedamy MTZ-a, ty, ale i kupię sobie jakąś małą kwadronkę albo coś w tym stylu.
No, pa, jaka burżuazja.
Bo nie wiem, muszę wejść na Allegro, na moim telefonie, na kablu stacjonarnym, zobaczyć, o ile są takie ładowarki.
Ludziska, my kupiliśmy taką pronarkę TO24.
Serio, taka ładowarka 60 tysięcy?
No.
Boże, to nie starczy mi na Ursusa nawet.
No nie starczy ci.
A mini ładowarka ile? Czy 60?
Trochę podbija 60, no ale
Jakie ty masz drogie, ja.
ona musi dać radę, tylko ją dotachać, od tego będzie Z, będzie Ursus. No i właśnie myślę...
Wyprowadzamy się?
Co?
Wyprowadzamy się?
Czemu?
Bo to właśnie są takie drogie.
<laughs> Wyprowadzamy się. I...
Ja tnę, nie? Oceniasz to?
Co?
Ścinam drzewo, ty.
O Boże.
Ale serio ci mówię.
O Boże, Urban.
Co, no? Mariusz mówił, że to drzewo trzeba wyciąć, bo jest próchniało. Leci.
No ciekawe, czy mnie przytachasz teraz.
Leci! Łożysz ty. Henikowi w kukurydzę pierdzielło.
Ty, Marian, myślał o czym, kiedy ty, jak ty to przytachasz?
Przyczepę wziąłem jakąś, nie?
O Boże.
Chcę sprzedać na tartach, ty.
O Boże, no czarta będzie.
Robimy taką akcję, te? Drzewo? Czy?
No pomyślimy nad tym tematem.
Ale to nie moje drzewo jest, niestety.
No nowy nabytek ludziska pierwszy.
Ja dostanę tylko 200 zł.
Dziękuję, Urban, że wchodzisz mi słowo.
Sorry.
Ludziska pierwszy nowy nabytek na gospodarce, pronarka stoi. A my idziemy do naszego zacnego Ursusa. Takim na razie postawię, tylko przestawię. O, tu 60. A my się tepniemy na szybkości do naszego Ursusa i kontynuujemy balotowanie. No a wracając do nabytków, Urban, to ja myślałem, kurde, nie wiem ty. Tak ci powiem szczerze, nie? Ale myślałem o tej Forterze, znaczy o Proximie. A ty co byś mi radził? Widziałeś coś ciekawego?
Nie.
Może Kyjsa? Albo Steyera? Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Jak te baloty są łapczywe, jak one uciekają. No nie wierzę. Ludziska, jak skończymy to balotować, to ja się pojadę na gospodarkę, zostawię prasę, podepnę tura. I z moimi wątpliwymi umiejętnościami spróbuję to ładować. A ty, Urban, co ty tam nadal trzepiesz te drzewa?
Ja.
Pa. Urban poczuł sobie ten, ludziska, dreszczkę, ten, smykałkę do drwalowania.
No ale, no wiesz, Helena chciała, żeby jej drzewo przyniósł, to poszedł się.
A pozwolenie masz?
Nie. <laughs>
Ej, ty pierunie, już dzwonię na policję. Na milicję zadzwonię, kuźwa.
No zaraz to wrzucę w kukurydzę i uciekam.
O Boże.
Widzisz mnie w ogóle jak ja Jaki ja pilarz jestem?
Ta. Pilarz. Pilarz elektryk samochwała.
Jesteś w opałach?
Nie.
A, widzę cię jak jedziesz.
No bo... Trudno nie zobaczyć największego ciągnika na wsi, nie?
Ja widzę tylko twój nick. Znaczy mój, ale twój.
O.
Kukurydze jestem, widzisz mnie?
Urban, ja kręcę kółkiem.
Ile masz balotów? Może by kupił od ciebie coś. <laughs> Ja co chwilę od ciebie baloty kupuję, ty.
No w wszystkich seriach.
<laughs>
Bo ty taki biedak jesteś, ty.
Ja nie kupuję od ciebie, bo ty sam masz krowy teraz. Patrz co teraz, patrz jak wyjdę z kukurydzy.
No. O kurwa. Jak zając.
Ale zbite.
No. A ty tam to drewno żeś nie ten?
A podnieść nie mogę.
Nie myślał tam...
To
Świnią nie miałeś dać?
drewno?
No. Ludziska, kurwa, jego świnie żrą drewno, nie?
Nie no, drewno nie chcą.
Nie wierzę.
No mówię ci, tak wpierdzielają, że mi się uszy trzęsą.
Aż ogonki się prostują.
W drugą stronę.
W lewo?
W prawo.
A myślę, że w lewo. Ty patrz, jak ja siedzę w tym Ursusie, jak bamber jedną ręką se kieruję, nie? Karate Kid, mistrz jiu-jitsu. Nie wiem, ludziska, doradźcie mi może jaki ciągnik kupić, czy na jaki składać wniosek, o może w ten sposób, nie?
Aha.
A może jąderka?
Ja kupuję Ursusa, ty już mam kontrakt. <laughs> Ja jeden kontrakt.
Tak, na niewydanego Ursusa.
Jakiego nie wydanego?
Niepublikowanego, w sensie prototypowego.
Nie.
Tylko dobrze, Urban, obejrzyj, bo to wiesz, żeby nie był po 5 spaleniach i 2 zatopieniach.
Ja ci mówię, że on będzie dobry. 100%.
Ja myślałem nad Zetorkiem chyba.
Ja no mi się wydaje, że Ursus na moje hektary to będzie dobrze. Jeszcze do niego jakiś pług obrotowy albo coś w tym stylu.
Pa, już obrotówkę by kupował.
Jakieś 3 skibowy.
No wiesz.
Jakiś większą talerzówkę później też. Bo kombajn.
Ja myślę nad Zetorkiem, może jakimś case'em. Nie wiem, pomyślę nad tym, zobaczę później na Allegro. Nie wiem, pomyślimy, zobaczymy. Co ty robisz?
Drzewo ładuję.
Patrz to jaki Janusz. Mapę weź wydał, a nie.
Ups. Wyszło z drugiej strony.
Dobra, ja stąd jadę. Ja nie wiem, czy by zostawię sobie trochę balodowa, część to sprzedam, nie? Na skupie.
Jeszcze jedno pole ludzisko zostało nam do sprasowania. No i później jedziemy na gospodarkę. I sobie to ludziska zwieziemy. Pewnie nie skończymy tego na odcinku. Będę kończył to u Urbana. Tak czy inaczej. No seria się rozkręca się seria, nie? Panie Urban?
Mhm.
Ja myślał, że tu przejadę, zaczyna koło jechać. I tam. Kijowa lokalizacja tego pola. Dobra. My dojeżdżamy na pole i lecimy z tematem prasowania. To już wszystko poprasowałeś w tym sezonie?
Mhm. Ja mam tylko 3 pola zboża, ty. Z jakiegoś powodu.
Z jakiegoś powodu.
A ja 3 pola buraków i jedno ziemniaków, masz 4 pola, ty.
To będziesz miał ostre wykopki.
Ja. Przecież nie wiem, gdzie są te 3 pola, ale wiem, że są 3. Znaczy są 2. Nie wiem, gdzie jest trzecie.
<laughs> Nie wie, gdzie ma ludziska pola, nie?
Aha, wiem. Wiem.
No takie rzeczy tylko Urban może wymyślić.
Ale zarobię, ty. 3 pola buraków.
No, żebyś się czasem nie przejechał na tym.
Ty się przejedziesz. Ja zarobię.
Na czym?
Nie mów mi o moim interesie, co ja zarobię. Ja nie zarobię.
No nie, no ja. Wobec tego, że ludziska teraz kupiliśmy sobie dłużycę, więc dłużyca już jakby odpada z naszego planu zakupowego. Dostaje beczka do gnojowicy, traktor i przyczepa. Ojejku, późno już. A mi się ziewać chce. Ty, ten Ursus z tą prasą ledwo pod górę idzie, nie?
Kompost.
Nie uciekaj. No i idzie to z dziśka w zboże. Będę później musiał jej szukać. No już zniknęła. No nic. Nie wiem, ty. A ty co byś mi doradził?
Nic.
Mhm. Pewnie konia.
Nie wiem, co byś chciał.
Albo haczkę.
Kaczkę.
Taczkę.
Kaczkę.
Nie wiem, myślałem o Zetorze, ty, bez kitu.
Fajny, mały traktor.
Ma większy... Znaczy, ja myślę, żeby kupić... Chciałem takich powyżej oczywiście 100 koni, nie? Tak ze 120, 150, 130.
Może Szteje? New Hollanda widziałem takiego ładnego. No ale drogo. A co powiesz o tych starych New Hollandach, Urban?
Fajne, dobre traktory były.
Do zarybienia.
Weźmie sobie?
Nie wiem, myślę. Jeszcze zastanawiam się nad Urban, nad właśnie New Hollandem i nad takim starym klasem.
Ty, myślę, że u mnie Ursus będzie dobry, nie?
No właśnie myślę, żeby takiego klasy zachodniego wziąć, albo właśnie tego Zetora. No, trzema ciągnikami w zasadzie ludziska się zastanawiam. I ci powiem, Urban. Zastanawiam się nad Zetorem, tą Proximą. Zastanawiam się nad New Hollandem. Starym, oczywiście.
U mnie ma być tak, w Holland na testy ma być. No nie, w Holland, kurde. Masy ma być do mnie na testy. Chociaż ja i tak kasy nie będę miał, go nie kupię. Tylko żeby mi...
Ale niech porobi.
No, tylko nie, żeby mi pola porał. Później jak będę miał hajs, to go kupię. Tak za 5 lat później.
500 lat później. Jo.
No niestety, ja żebym myślał teraz nad Ursusem. Ale w Holandii już zamówiony na wiosnę.
No, bez kitu. Do mnie Szteje ma przyjść. Właśnie się zastanawiam, ludziska, właśnie nad tym New Hollandem, klasem takim starym, fajnym widziałem na tych portalach aukcyjnych, tych internetach. I właśnie nad Zetorkiem. Bo też nie chciałbym kupować jakiegoś tam, wiesz, wielkiego, mocnego ciągnika, bo to trochę bez sensu, bo nie ma sprzętu, nie?
O ja.
60 by została. Tutaj byczek też by został. A ten nowy kombajn, a ten nowy ciągnik jakby był mocniejszy, no to taki, tak wiesz, ciężkich prac, nie?
Aha.
Ale to wiesz.
Coś nie może uciągnąć tego drzewa?
Oni chyba w tym patchu najnowszym poprawili fizykę, wiesz?
Ja pierdzielę. Serio, tak mieli, że...
Bo ja tym Ursusem mam problem pod górę podjechać z tą prasą. Dobra. Gdzie mi spierdzielasz? Stój! Jaka niewdzięcznica. Ale beczkę muszę na pewno sobie kupić.
Wiesz, bo to jest mur beton, nie? Polmotu.
Powód chuj, nie?
No, polmot chuj nie. No ba panie. Ty, ale powiem ci, że słabo posypało tych zboża z tego pola, mojego największego, ale słomy to jest wciul. Jak ja robię drugie kółko i mam 2, 3, 4, 5, 6 balotów, z czego 5 na pole, jeden w zbożu.
To nieźle.
I tu będzie ze 20 balotów, jak nie więcej. To widzisz. Będzie coś chciał, czy nie bardzo?
A, na razie nie. Starczy mi.
No i oczywiście muszę owijarkę sobie do balotów kupić. Mnie ta owijarka zeżre też trochę hajsu, nie? Właśnie ludziska, piszcie w komentarzach, czy mam mieć 2 ciągniki, czy 3, bo ja mogę 60 na przykład sprzedać i kupić coś lepszego, mocniejszego. Nie? Ale ja bym sobie 60 zostawił.
Mhm. Też są 60 to z takich mniejszych prac porowych, nie?
No, czy przy zwierzętach porobić, bo tu ciasno jest.
Jak kopanie, coś takiego. Kopanie tych ziemniaków.
No, bo ja bym sobie 60 zostawił właśnie do gdzieś tam, nie wiem, jakąś przyczepą podjechać, czy wijarkę na sianokosy, przetrząsarka. Nie? Gdzieś tam, wiesz, z paszowozem podjechać, żeby sobie tam porobił chłopok. Dobra 60 musi być na gospodarstwie. Nie, Urban?
Mhm.
No, a my ludziska sobie dalej prasujemy. No, jadź. Myślę, że ja sprasuję to pole i też będę chyba kończył, bo też nie chcę jakiegoś super długiego odcinka robić. Bo nagrywam, będzie to wydane po live'ie, a my pewnie będziemy kończyli to na live'ie. W sensie zbieranie część, nie?
Mhm.
I część sobie zrobię też na materiale. Dobra. Gdzie lecisz, niewdzięcznico? Stój!
No i tak to ludziska wygląda, bo bym pomógł, Urban nie ma co robić, to by mi pomógł prasować, ale twoje MTZ nie pociągnie tego, co?
Czego?
Prasy.
Może pociągnę. Dziesiątka ciągła, ty.
A ta twoja 60 to ma 2000 konia.
Ale nie no, ciągła w realu.
A w realu.
Ciągła by. Spokojem.
No niedługo ludziska akcja kiszonka u nas będzie, nie?
Mhm.
Się zbliża wielkimi krokami. Nigdzie nie widziałem, żeby wyszła na forach internetowych, to jakaś taka fana stara szyszkarnia.
Są.
Nie wiem, tam ja bym chciał Forszaja tutaj. A pewnie się skończy na klasie.
Nie no, jest taka stara.
Klasa?
Mhm. Widzisz moje drewno?
Nie, nie widzę.
No to masz szczęście.
Widzę. O Boże.
<laughs>
Pieniędzy przyjdą?
Może.
Zapisz, ile dostałeś.
Ale to nie jest moje drzewo.
A pieniędzy twoje.
Nie.
A czyje?
Ja tylko dostaję 200 zł za to, że pociąłem i zawiozłem.
Ty kurde.
To ja dorabiam mu Helgi.
To niezła Helga. O kur...
Dostałeś kasę?
No.
Ile?
74, 140, 171, 132, 33, 104.
No, to dużo. To więcej zarobił ode mnie.
Jakieś 400.
Gościu.
5.
I połowę do mnie. <laughs>
No bo.
To, że pociąłem i przywiozłem.
Ty jeszcze idzie.
Serio.
No bo to każdy kawałek jest, nie?
Ja już to dawno sprzedałem, ty już w domu.
Ale ile tam miałeś kawałków?
Ups, 15?
No to teraz będzie miał 15 powiadomień. Dzięki, Urban.
<laughs> Sorry. A to nie moje drzewo było.
No ale mogę się... A, zresztą.
Masz jeszcze?
Cały czas.
<laughs> Serio?
No przecież każdy kawałek to jest oddzielna sprzedaż.
Zaraz ci zniknął. Nie martw się. Kiedyś zniknął.
<laughs> Na pewno. Jakby nie patrzył. O Boże, Boże, Boże. Późna godzina, ludzie, jak my to nagrywamy, 11.
A jeszcze do mnie trzeba nagrać.
Bez kitu. YouTube nie wybierają. Żeby nie było nam jak, że nam uciekną subskrypcje. Że zginą, wiesz, jak wczoraj.
Oju.
No ludziska, tak sytuacja się przedstawia. O Boże, a my będziemy teraz pewnie przyspieszać, przepraszam. Trochę też serią singla, Boże, z prawnika do rolnika, bo brytyjska też już się zbliża nam do końca. Co tam, dwie akcje zostały, nie?
Mhm.
I też tam będziemy kończyć. I ludziska, możemy wstępnie powiedzieć, że może się PGR pojawi, nie?
Mhm.
Jak znajdziemy mapę.
Ma PS. Mam już najprawdopodobniej.
Więc możemy się spodziewać akcji, możemy się spodziewać ludziska PGR-u. Nie wiem, czy w dwóch, może w trzech.
Co trzech.
No trzech do PGR-u.
A ludzi.
Co?
Ludzi.
No trzech ludziów.
O Boże. <laughs> Nie jedź tu, proszę. Dobra, już naprawiłem.
Nie, ja sobie tu prosuję. Mam 22 minuty odcinka, pewnie skończę, zdążę to sprasować jeszcze po jedno gospodarstwo i może uda mi się podpiąć już szczura i załadować jedną przyczepę.
Chyba cię boli, ty.
Dlaczego?
No to ci wyjdzie z 50 minut.
Tak, 50 minut.
Kurde, ty masz 20 minut. Ja to zrobię na twoim miejscu osobne zbieranie.
Chyba tak zrobię.
Ja też robię osobne.
Sprasujemy to ludziska i na odcineczku jeszcze. Czy wiesz, ja mam sporo tych balotów, więc ja podejrzewam, że trochę na live'ie porobię też, nie?
No to lepiej na odcinku.
Znaczy nie, no zrobię u ciebie jeszcze, jak będziesz ty nagrywał. Ten do mnie z piłą przyleciał, idź mi stąd. Sio.
Słyszysz piłę?
Co?
Słyszysz piłę?
Tak.
<laughs>
Urban, ty testujesz dzisiaj moją cierpliwość chyba.
Nie no co, idę drzewo ciąć, patrz. Ła.
Jak mi spadnie na ciągnik.
Później kiedyś po nie przyjadę.
Wiesz, ono będzie lagować, jak będzie ścięte.
Czemu?
Bo drzewa lagują, jak są ścięte.
Serio?
No.
Od kiedy?
Od zawsze?
Nawet nie liczyłem.
Brawo, geniuszu.
Gej już? Już.
Gej.
Już. <laughs> Gej już.
No Boże.
Co za ludzie, co za typy.
Co za typy. Co to Urban? Teraz te pomijaki ludziska poprawię. Sprasujemy ten ostatni pokosik i będziemy się żegnać. Bo w sumie zrobię sobie te baloty na odcineczku następnym, który już niebawem. No, także ja zapraszam także do Urbana. To jest raz. Wbijajcie subskrypcje, wbijajcie komentarze, wbijajcie łapeczki. Oczywiście nie zapomnijcie tego wszystkiego uczynić. To jest dwa. I ludziska, wbijajcie na grupy, wbijajcie na fanpage, prr, szaluna. I wbijajcie do reszty ekipy. Wszystko znajduje się w opisach ludziska. A my dojdziemy do końca. Wyjdę z traktora i się ładnie pożegnam. Chociaż muszę. Choć nie chcę, ale muszę, nie? Panie Urban?
Mhm.
Sporo tych balatów tu wyszło jednak. Także tak jak wspomniałem, wbijajcie łapeczki, wbijajcie ludziska. O Boże! Idź mi stąd. Ludziska, nie zapomnijcie zostawić łapeczki, suba, komentarza, jeśli wam się oczywiście podobało. Nie zapomnijcie też wpaść do Urbana. Wbijajcie też do ekipy, wbijajcie na grupę i na fanpage. I trzymajcie się do następnego razu. Cześć!
Na razie.